Cześć, tu Damian o sztuce. Dziś zabieram Was w podróż do XIX-wiecznej Polski śladem jednego z najwybitniejszych, a zarazem najbardziej tajemniczych malarzy w naszej historii, Józefa Chełmońskiego. Właśnie zakończyła się w Muzeum Narodowym w Warszawie wystawa, która zgromadziła ponad 120 jego dzieł. Dlaczego ten artysta, który podbijał Paryż i San Francisco, w końcu uciekł na mazowiecką wieś, jak obrazy syna drobnego szlachcica stały się ikonami polskiego realizmu i dlaczego niektórzy krytycy nazywali go malarzem, który zatrzymał wiatr na płótnie, o tym właśnie w dzisiejszym nagraniu. Od dzieciństwa w Boczkach pod Łowiczem, przez szalone paryskie bale z Heleną Modrzejewską i Leonem Wyczółkowskim, po samotne życie w mazowieckiej głuszy, Chełmoński był pełen sprzeczności. Malował chłopów, ale gardził idealizacją wsi. Uwielbiał tłumy, ale umarł jako pustelnik. Wystawa w Muzeum Narodowym była pierwszą tak obszerną prezentacją twórczości Chełmońskiego od ponad 30 lat, która przyciągnęła zarówno znawców sztuki, jak i miłośników malarstwa realistycznego. Józef Marian Chełmoński, urodzony 7 listopada 1849 roku w folwarku Boczki, pochodził z mazowieckiej szlachty. Jego ojciec Józef Adam dzierżawił majątek Boczki, a dziadek, również o imieniu Józef, pełnił funkcję osobistego sekretarza Michała Hieronima Radziwiłła. Akt chrztu Chełmońskiego został spisany 27 kwietnia 1850 roku w kościele kolegiackim w Łowiczu w obecności jego ojca, księdza Józefa Rojewskiego oraz włościanina Stanisława Kurackiego. Chrzestnymi byli Antoni Chełmoński i Florentyna Łoskowska. Matka artysty Izabela z Łoskowskich Chełmońska była osobą uznawaną za wykształconą, pasjonującą się sztuką i literaturą. Jej wnuczka wspominała ją jako niezwykłą postać o nieograniczonej słodyczy charakteru. Józef Adam jako właściciel folwarku Boczki i wójt gminy posiadał talenty muzyczne i artystyczne, grał na skrzypcach i tworzył szkice okolic Nieborowa oraz Teresina. Dziadek Chełmońskiego, Wincenty Łoskowski, był oficerem w armii napoleońskiej i uczestniczył w oblężeniu Saragossy. Chełmoński mieszkał w Boczkach do momentu wyjazdu do Warszawy, po czym wielokrotnie odwiedzał rodzinne strony. Historia rodziny Chełmońskich odzwierciedla losy licznych rodzin drobnej szlachty w XIX-wiecznej Polsce, która w obliczu konkurencji ze strony wielkich majątków ziemskich stopniowo traciła swoją pozycję ekonomiczną.
Proces ten zmuszał te rodziny do wyprzedaży skromnych posiadłości, co prowadziło do ich rozwarstwienia społecznego. Część przedstawicieli tej warstwy migrowała do miast, zasilając szeregi inteligencji, często w charakterze nauczycieli, urzędników lub artystów. Inni pozostawali na wsi, obejmując stanowiska zarządców lub dzierżawców folwarków, choć ich status materialny systematycznie się obniżał. Mimo zubożenia silnie pielęgnowano więź z ziemią i tradycjami szlacheckimi, co stanowiło formę oporu przed całkowitym zatraceniem tożsamości wśród warstwy chłopskiej. Kulturowe ambicje drobnej szlachty, przejawiające się w kolekcjonerstwie, amatorskiej twórczości literackiej czy muzycznej, a przede wszystkim w inwestycje w edukację dzieci, pełniły rolę mechanizmu samoobrony. Wysiłki te, niekiedy okupione ogromnymi poświęceniami finansowymi, np. sprzedażą rodzinnych pamiątek, miały zapobiec całkowitemu zrównaniu z chłopstwem i umożliwić awans społeczny. Paradoksalnie te same rodziny często przejawiały niechęć wobec arystokracji, postrzeganej jako przyczyna ich ekonomicznego upadku, co nie przeszkadzało im podkreślać własnego szlacheckiego pochodzenia. Ich patriotyzm, choć głęboki, rzadko przybierał formę zorganizowanej działalności politycznej, koncentrując się raczej na podtrzymywaniu tradycji i języka w warunkach zaborów. Chełmoński już jako dziecko przejawiał niezwykły talent plastyczny. Jego wczesne szkice, takie jak Studium konia z 1867 roku, zdradzały zmysł obserwacji i fascynację przyrodą. W 1867 roku rozpoczął naukę w warszawskiej klasie rysunku pod kierownictwem Wojciecha Gersona, który dostrzegł w nim poetycką duszę zafascynowaną naturą. Gerson nie tylko kształtował jego warsztat, ale też zachęcał do studiowania pejzażu w plenerze, co stało się fundamentem stylu Chełmońskiego. Nauka w jego studium potrwała do 1871 roku. 2 lata później artysta wyjechał do Paryża, gdzie zetknął się z awangardowymi nurtami, m.in. impresjonizmem i szkołą barbizońską. Szkoła barbizońska to ruch artystyczny, który powstał w drugiej połowie XIX wieku we Francji, głównie w okolicach wsi Barbizon, położonej w pobliżu lasu Fontainebleau. Artyści związani z tym nurtem skupiali się na malarstwie pejzażowym i naturalistycznym przedstawieniu przyrody, choć nie przyjął w pełni impresjonistycznej palety odnoszącej się do zestawu kolorów i technik malarskich stosowanych przez artystów związanych z ruchem impresjonistycznym, który rozwinął się w drugiej połowie XIX wieku we Francji. Impresjoniści skupiali się na uchwyceniu ulotnych wrażeń świetlnych i atmosferycznych w swoich dziełach, co znalazło odzwierciedlenie w ich doborze kolorów i technik malarskich.
Prace Chełmońskiego były natomiast tworzone w duchu realizmu, choć prace z tego okresu, takie jak Sprawa u wójta, zyskały dynamiczną kompozycję i śmiałe operowanie światłem. Obraz ten dokumentuje nie tylko codzienne życie wiejskie, ale także ukazuje relacje i hierarchię w małych społecznościach. Chełmoński poprzez swoje dzieło porusza temat sprawiedliwości, władzy oraz zawirowań związanych z życiem mieszkańców na wsi. Babie lato z 1875 roku to jedno z najbardziej znanych i najwybitniejszych dzieł Józefa Chełmońskiego, które doskonale oddaje jego mistrzostwo w łączeniu realizmu z liryczną wrażliwością. Inspirowane podróżą artysty na ukraińskie stepy, płótno przenosi widza w świat wiejskiej codzienności w momentach pozornie zwyczajnych, a jednak pełnych poezji. Obraz przedstawia młodą pasterkę leżącą na łące, która z beztroską unosi w dłoni nitki pajęczyny, tak zwane babie lato. Jest to zjawisko charakterystyczne dla słonecznych dni wczesnej jesieni. W tle majaczy się stado bydła pasające się na horyzoncie, a u boku dziewczyny czuwa czarny pies. Paleta barw utrzymana jest w stonowanych odcieniach złota, brązów i szarości, które podkreślają nostalgiczny nastrój przejściowej pory roku. Biel spódnicy i żółta chustka dziewczyny wprowadzają subtelne akcenty kontrastujące z szaro-niebieskim, lekko zachmurzonym niebem. Chełmoński jako artysta wierny zasadom realizmu unikał idealizacji wiejskiego życia, uboga odzież bohaterki, bose stopy i zmęczona postawa zwierząt odzwierciedlają trudy codzienności. Jednocześnie babie lato, ulotne nici pajęczyny stają się metaforą przemijania, delikatności chwili i cykliczności natury. Artysta buduje napięcie pomiędzy statycznym pejzażem a dynamicznym gestem dziewczyny, która jakby chciała zatrzymać w dłoni sam czas. W dziele widać wpływy wspomnianej przeze mnie wcześniej szkoły barbizońskiej. Chełmoński maluje w plenerze, oddając naturalne światło i fakturę przyrody. Grubo kładzione farby techniką impasto nadają trawie i chmurom materię niemal dotykalną, podczas gdy szczegóły jak pojedyncze źdźbła czy zmarszczki na ubraniach świadczą o drobiazgowej obserwacji. Choć malarz przebywał wówczas w Monachium i Paryżu, w Babim Lecie nie ma śladu miejskich wpływów, jest to hołd złożony polskim krajobrazom. Paryż w tym czasie stał się dla Chełmońskiego miejscem artystycznego przełomu. Tam nawiązał współpracę z marszandem Adolfem Goupilem, który promował jego dzieła w Europie i Stanach Zjednoczonych. Artysta zasłynął jako mistrz pejzażu i scen rodzajowych, łączących precyzję realizmu z poetyckim nastrojem. Doskonałym przykładem tego, jak bardzo był wrażliwy na światło, jest również obraz Bociany oraz Burza. Gradacje błękitów i szarości oddają ulotność chmur i grę promieni słonecznych.
Centralnym motywem burzy jest ukazanie nieposkromionej potęgi natury i ludzkich reakcji wywołanych jej gniewem. Obraz przedstawia przerażone gwałtownością żywiołu wiejskie dzieci, które w popłochu próbują upilnować bydło podczas burzy. Kompozycja ma wyraźnie dynamiczny charakter, roślinność na pierwszym planie ugina się pod naporem wichury, a trójka pastuszków z lewej strony, skulona i przerażona, ucieka przed nadciągającą nawałnicą. Jeden z chłopców żegna się pospiesznie krzyżem, na drugim planie widoczna jest dziewczynka, która w pośpiechu goni krowy spłoszone błyskawicą, rozdzierającą niebo w tle. Stonowane ziemiste barwy ubiorów dzieci podkreślają ich wiejskie ubóstwo i prostotę. Bociany to także jedno z najbardziej znanych dzieł Chełmońskiego. Na obrazie możemy zobaczyć oracza i jego syna, którzy przerywają wiosenną pracę, by obserwować klucz bocianów na niebie. Siedzą na zielonej łące usianej kwiatami, spożywając posiłek z glinianych naczyń. W tle rozciąga się wiejska zabudowa, rząd brązowych chat krytych strzechą, przydrożna topola i bocianie gniazdo na słupie. Po prawej stronie widać zaś woły odpoczywające na zaoranej już części pola. Widzimy tu wieś w jej codziennej, surowej postaci. Ta prostota łączy się jednak z niezwykłym kunsztem, uchwyceniem ulotnego momentu, zachwytu nad ptakami, precyzyjnym oddaniem szczegółów, m.in. jak faktura drewnianego pługa oraz harmonijną kompozycją, gdzie ruch, czyli lot ptaków, kontrastuje ze statycznością krajobrazu. Artysta bardzo często stosował wspomnianą przeze mnie technikę impasto, która polega na nakładaniu farby grubymi pociągnięciami pędzla, co nadawało płótnom fakturę niemal rzeźbiarską. Doskonale widać ją w m.in. Krzyku żurawi. Jednocześnie dbał o detale, tak jak źdźbła traw, zmarszczki na twarzach chłopów, połys rosy na łąkach, które sprawiały, że jego obrazy do dziś tchną autentyzmem. Życie we wsi było dla niego nie tylko tematem, ale i filozofią. W swoich dziełach ukazywał trud i prostotę egzystencji chłopskiej, unikając przy tym ludowej idealizacji. Przykładem tego typu działań był cykl Cztery pory roku, m.in. Wiosna z 1882 roku, który był poematem o harmonii natury, gdzie zmieniające się krajobrazy stawały się metaforą ludzkiego życia. Pobyt w Paryżu rozwinął u artysty jego artystyczną dojrzałość i choć paryska publiczność zachwycała się egzotyką jego wschodnich motywów, niektórzy krytycy zarzucali mu nadmierną dzikość. Mimo to prace Chełmońskiego cieszyły się ogromną popularnością. W szczytowym momencie sprzedawał nawet 30 obrazów rocznie, co zapewniało mu finansową niezależność. Cena za jego obrazy dochodziła wówczas do 40 tysięcy franków.
Dzięki kontaktom z międzynarodową awangardą i komercyjnemu wsparciu Goupila stał się jednym z nielicznych polskich malarzy XIX wieku o zasięgu niemal globalnym. Zagraniczny odbiór spotkał się z krytyką w Polsce, gdzie mówiono, iż dzieła są zbyt dosłowne i że pokazuje w swych pracach, które oglądają i kupują cudzoziemcy, niedolę i nędzę polskiego ludu. W 1878 roku Józef Chełmoński ożenił się z Marią Szymanowską, a ich paryski dom przy Rue de Douai stał się centrum życia polskiej kolonii artystycznej. Gościli tam m.in. Józef Brandt, Adam Chmielowski, Helena Modrzejewska oraz młodzi malarze tacy jak Leon Wyczółkowski czy Stanisław Witkiewicz. Organizowane przez małżeństwo wystawne przyjęcia, nazywane żartobliwie rozchmalami, przyciągały elitę kulturową, a Chełmoński, korzystając z finansowej prosperity, prowadził życie hulaszcze, co później zemściło się na rodzinnych finansach. Kryzys nadszedł w 1881 roku, gdy Stany Zjednoczone wprowadziły wysokie cła na import dzieł sztuki, co uderzyło w główne źródło dochodów artysty. W liście do matki pisał wówczas: „Bieda zagląda mi w oczy, a ja pluję na nią, byle tylko móc tworzyć”. Ratunkiem stała się współpraca z paryskim dziennikiem Le Monde, dla którego tworzył ilustracje reportaży z podróży na wschód. Mimo finansowych trudności jego pozycja artystyczna pozostawała niezachwiana. W 1882 roku otrzymał wyróżnienie na paryskim Salonie, a wydany przez Goupila album z reprodukcjami jego prac utrwalił jego renomę w Europie. W 1887 roku Józef Chełmoński zdecydował się na powrót do Polski. Paryż, miejsce, gdzie zdobywał artystyczną sławę i stabilizację finansową, stracił dla niego swój blask. W ostatnich latach pobytu we Francji zmagał się z malejącą sprzedażą prac, trudnościami w utrzymaniu rodziny oraz narastającą izolacją od środowiska artystycznego, z którym nigdy nie był jednak związany głębiej emocjonalnie. Jak odnotowała w pamiętnikach Helena Modrzejewska, artystę ogarnęła tęsknota za krajem i obawa o poziom swojej sztuki, co skłoniło go do nagłego opuszczenia Francji. Choć paryskie sukcesy należały już do przeszłości, aura prestiżu, jaką zyskał za granicą, towarzyszyła mu podczas powrotu do ojczyzny. Pierwsze lata w Polsce upłynęły Chełmońskiemu na licznych podróżach. Odwiedził Litwę, Kijów oraz wybrzeże Morza Czarnego, przesyłając z tych wypraw szkice do paryskiego Le Monde, co jak wspomniałem było jego źródłem utrzymania.
W 1889 roku osiadł na stałe w Kuklówce pod Grodziskiem Mazowieckim, gdzie zakupił skromny dom z przyległym gospodarstwem. To właśnie tam w otoczeniu przyrody dzielił czas między pracę na roli a malarstwo. Paradoksalnie okres względnego odosobnienia zaowocował międzynarodowymi triumfami. W 1889 roku na międzynarodowej wystawie w Paryżu zdobył Grand Prix za obraz Targ na konie, Niedziela w Polsce, Znawcy i Powrót z kościoła. 2 lata później podczas wystawy w Berlinie jego kuropatwy nagrodzono dyplomem honorowym, zaś w 1894 roku na wystawie powszechnej w San Francisco otrzymał złoty medal. Te wyróżnienia potwierdziły, że nawet z dala od europejskich centrów sztuki Chełmoński pozostawał ważnym głosem w międzynarodowym środowisku artystycznym. Również w Polsce nastąpił przełom w recepcji twórczości Chełmońskiego, kiedy Stanisław Witkiewicz opublikował w Tygodniku Ilustrowanym entuzjastyczny artykuł, nazywając go malarzem polskiej duszy. Kulminacją tego uznania stała się retrospektywna wystawa w warszawskiej Zachęcie, zorganizowana w 1890 roku, gdzie niemal wszystkie prezentowane prace, między innymi Bociany, Burza czy Żurawie, znalazły nabywców, a krytycy jednocześnie wychwalali jego kunszt. W latach 90. XIX wieku Chełmoński już po śmierci Jana Matejki został okrzyknięty królem polskiego pejzażu. W 1897 objął honorowe przewodnictwo Towarzystwa Artystów Polskich Sztuka w Krakowie, co ugruntowało jego pozycję jako nestora rodzimej sceny artystycznej. Mimo tych sukcesów po osiedleniu się w Kuklówce Chełmoński coraz wyraźniej dystansował się od życia publicznego. Jego kontakty towarzyskie ograniczały się do wąskiego grona przyjaciół, takich jak Wojciech Gerson, Antoni Piotrowski czy Leon Wyczółkowski oraz sąsiadów rodziny Krasińskich i Górskich. Izolacja ta pogłębiła się po rozpadzie małżeństwa z Marią Szymanowską w 1894 roku, który stał się dla artysty traumatycznym przeżyciem. Rozstanie z żoną, z którą miał sześcioro dzieci, utrata codziennego kontaktu z najmłodszą córką pozostającą pod opieką matki wywołały w nim głęboki kryzys emocjonalny. Świadectwem samotności stały się listy, w których pisał: „Dom mój pustką stoi, a serce tęskni za dawnym gwarem”. Życie w wiejskim zaciszu nie oznaczało dla niego twórczego zastoju. Wręcz przeciwnie, bliskość natury i codzienność prowincji stały się źródłem nowych tematów łączących realizm z intymnym wyczuciem pejzażu. Mimo fizycznej izolacji, dzięki wysyłaniu prac na prestiżowe ekspozycje, utrzymywał więź z globalną publicznością, udowadniając, że sztuka przekracza granice geograficzne.
W ostatnich dwóch dekadach życia Chełmoński, nazywany przez współczesnych mazowieckim pustelnikiem, zmagał się z postępującymi problemami zdrowotnymi, w tym także nawracającymi atakami apopleksji. Mimo to nie porzucił malarstwa, wciąż eksplorował tematykę przyrody, choć krytycy zauważyli stopniowe osłabienie ekspresji w porównaniu z dynamicznymi kompozycjami z lat 70. XIX wieku. W 1913 roku Zachęta przyznała mu jubileuszową nagrodę za całokształt zasługi dla sztuki narodowej, co stało się symbolicznym podsumowaniem kariery. Artysta zmarł 6 kwietnia 1914 roku w Kuklówce po wylewie, który sparaliżował jego rękę, uniemożliwiając dokończenie ostatniego dzieła. Choć Chełmoński przez całe życie podkreślał swój związek z tradycją, jego twórczość, zwłaszcza dynamiczne kompozycje jak Czwórka czy Kuropatwy, wykraczała poza ramy realizmu, antycypując ekspresjonistyczne eksperymenty XX wieku. Jego pejzaże łączące precyzję obserwacji z nastrojowym liryzmem stały się wzorem dla młodopolskich malarzy takich jak Ferdynand Ruszczyc. Dziś, gdy Kuklówka jest miejscem pielgrzymek miłośników sztuki, a jego prace osiągają na aukcjach zawrotne ceny, postać Chełmońskiego pozostaje symbolem artysty, który wbrew mód i przeciwieństwom losu pozostał wierny własnej wizji sztuki. Jeśli lubisz prezentowane przeze mnie treści, zachęcam do obserwowania kanału.